Po drugiej stronie połączenia telefonicznego, mam nadzieję, jest ze mną pan redaktor Don Pablo. Halo, panie redaktorze.
Halo?
Dobry wieczór.
Halo, halo?
Po raz pierwszy w tym roku.
<laughs>
Jak miło.
Och, no tak, rzeczywiście.
Piękne spotkanie. Miło tak zacząć nowy rok, ale takie ciśnie się pierwsze pytanie na usta.
<laughs> No.
Odespane? <laughs>
No jeszcze trochę trzeba odespać.
A, czyli że gruba impreza była. <laughs> Tak sobie myślę.
No nie, no jeszcze dziś musiałem wstać o 4:00, bo miałem samolot o 6:00.
Ojej, ojej, ojej.
O 6:00,
Najgorzej.
także to jest tak, że pewnych <laughs> spraw się no niestety no nie ma jak odespać w ciągu jednej doby, więc no trzeba odsypiać troszkę dalej, ale wszystko w drodze.
Okej. No ale tak z tego, co mogliśmy zaobserwować na ekranach telewizorów, impreza była udana.
Tak.
<laughs> Z tego, co widziałem.
Aha. Ogólnie tak, jak najbardziej. Znaczy, moim zdaniem przyjemne spotkanie. Udało nam się też wpaść na gwiazdę wieczoru, czyli na Bryana Adamsa.
No właśnie, bo ja tak chciałem do tego nawiązać, że tak nie chcąc tutaj nic zarzucać panu redaktorowi, ale chyba zamęczyliście tego biednego Bryana Adamsa, bo tam nie, no my mówię o wszystkich moich sympatycznych kolegach i koleżankach, którzy opublikowali z radością swoje zdjęcia z Brianem, czyli on tam biedny, przeatakowany przez was wszystkich, jeżeli chodzi o zdjęcia.
My? A. Ale ogólnie on nie musiał być tak cały czas w takim miejscu, żeby być widocznym, a głównie był.
Aha, czyli tak, że pozytywnie podszedł do tematu i nie stronił, tak?
Więc tak podejrzewam, że jakoś chyba... Bo to nie było tak, że ktoś go, nie wiem, wywlekał z toalety albo na przykład...
Panie, wyjdź pan, bo zdjęcia chcą.
Nie. Nie, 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 nie. On w ogóle przychodził, patrzył sobie za kulisami na występy.
Naprawdę? O.
Tak, cały czas po prostu gdzieś tam przebywał blisko sceny, mimo że miał przecież swoją garderobę i
Czyli taki wyszedł na bardzo przyjemnego człowieka, czyli ludzki pan.
zintegrowany bardzo.
No, to strasznie miłe.
No. Miłe, miłe. Ja pamiętam, że Marek Niedźwiecki kiedyś opowiadał, jak rozmawiał z nim jeszcze, ojejku, to było 2 lata temu. Nie wiem, czy to było przy okazji jego pierwszego koncertu w Sopocie na festiwalu w latach 90., czy jeszcze wcześniej. Natomiast okazało się, że jego babcia była Polką.
A, no to już mogło to oznaczać, że jakieś takie milsze jego podejście, prawda, do wszystkiego, co go tu spotkało.
Tak. Milsze podejście i w ogóle to, że jest taki towarzyski. No bo jednak jakaś tam krew polska płynie, a my jesteśmy towarzyscy.
Mhm. <laughs>
A my tacy towarzyscy jesteśmy, bo jesteśmy...
Ale czy to oznacza, że po prostu nie stroniliście wszyscy od herbaty? <laughs> Za przeproszeniem?
<laughs> Nie no, po prostu tam myślę, że każdy swoją herbatę jakąś tam znalazł. Natomiast ogólnie No, nie było jakoś takiego momentu, żeby można było gdzieś wspólnie taką herbatę spróbować. Natomiast wydaje mi się, że jest coś takiego, że Polacy są tacy towarzyscy, że właśnie nie będzie siedział w garderobie, że właśnie sobie gdzieś tutaj pójdzie, zobaczy, posłucha, a może coś fajnego zobaczy, a może coś go zainspiruje, że coś takiego.
Mhm.
No tak, tacy są. No. Myślę, że inni wykonawcy z innych krajów zazwyczaj siedzą w garderobach.
Tak, bo mamy takie nieprzyjemne wspomnienia na przykład ze świętej pamięci Whitney Houston, która już pomijając, że w sierpniu wystąpiła w futrze, to z tego, co się czytało i wiedziało, to ewidentnie nikt nie mógł przystąpić bliżej wielkiej gwiazdy poniżej kilometra, prawda? Czy coś w tym rodzaju.
Ale to akurat często też tworzą taką sytuację menadżerowie.
No dobra, A, tak, to prawda, to prawda. A poza tym Whitney Houston nie ma polskich korzeni.
No raczej nie.
<laughs> Raczej.
Raczej chyba nie. Chyba nie, chyba nie.
Tak, menadżerowie bardzo starają się, tak, zadbać o komfort wykonawcy, prawda?
Najczęściej tak jest. Nawet nie wiem, czy to jest komfort, czy to nie jest czasami takie budowanie jakiejś takiej legendy.
Otoczki takie, tak.
Ach, czego tam nie było, Boże, w tej garderobie. Trzeba było przestawiać okna, bo nie mogło być na wschód, bo jakby za wcześnie gwiazda przyszła, to ewentualnie mogłoby jej świecić po oczach, prawda?
A, takie, <laughs> no, tak, można tak.
Mm.
Fortepian musi być biały, ale nie biały, tylko taki słoniowy kolor, tak.
Taki bardziej ecru.
Ekri, <laughs> tak.
Ecru.
I tak dalej, i tak dalej.
No, no. Także tutaj, jeżeli chodzi o polskie korzenie Bryana Adamsa, zdecydowanie spowodowały chyba, że pokazywał się. Tym bardziej, że jakby on miał tutaj dużo prościej, bo za kulisami jednak w większości przebywali sami artyści lub osoby z ekipy artystycznej.
Mhm, czyli nieprzypadkowe osoby, które mogłyby...
Więc tak, więc mógł sobie spokojnie jakoś tam chodzić. Jeżeli ktoś tam zaprosił go do zrobienia zdjęcia, no to właściwie tyle, ale chyba tam nic specjalnie więcej się nie działo.
No dobrze, ale
Na pewno mógł czuć się bezpiecznie.
tak, ale też zauważyłem, że pan, panie redaktorze, i złapał Lanberry przy okazji, jeszcze parę osób, Kubę Szmajkowskiego, przy okazji ładnego remiksu nasz Disneyland i sprawdzał pan znajomość piosenki.
Od razu złapałem. A, sprawdzałem, sprawdzałem i jeszcze dalej sprawdzam.
<laughs> Okej, bardzo fajny pomysł, taki, mówiąc kolokwialnie.
Dalej sprawdzam następne odcinki <laughs> Tu przed nami.
Wkrótce. <laughs> Okej.
Tak.
No dobra, ale
Się okaże, kto ma lepsze tatuaże.
dokładnie. <laughs> No, wszystko przed nami, panie redaktorze.
Ale chciałem jeszcze powiedzieć, że spotkałem bardzo sympatyczny zespół Otto One.
No. Oto one, oto dwa, oto tu.
Otto One, tak. Który dla odmiany wokalista mówi głównie po francusku.
Aha.
Natomiast wokalistka zdecydowanie stara się przetłumaczyć mu wszystko z języka angielskiego, na przykład jak ktoś z nim rozmawia. Natomiast są naprawdę bardzo radośni. Patryk, który jest w zespole no właściwie prawie od początku, to jest ten sam, który jeszcze w latach 70. występował i śpiewał Hands Up i DISCO. Natomiast no zdecydowanie wokalistka to jest młodsza koleżanka.
No, nowy narybek, rozumiem.
Młodsza koleżanka tej, która występowała wcześniej. Nie wiem, czy tamta po prostu już nie chciała. Pamiętam, że ona bardzo się trzęsła na scenie. To może spowodowało jakiś taki efekt, no to coś się zdarzyło może.
Może zimno było po prostu.
Może zimno. Tak, tak.
Albo herbata niedobra. Hmm.
Ale z drugiej strony pomyślałem sobie, że taki rodzaj tańca w dzisiejszych czasach miałby dosyć duży aplauz, więc
Ale z grupą Ottawan nie mamy chyba takiego przypadku jak z grupą Boney M, że jest 15 klonów, tylko Ottawan jeździ jako Ottawan, tak? Z tego...
tego nie wiemy.
Aha, aha.
Tego nie wiemy, bo może się okazać, że gdzieś jeździ, ale my nie jesteśmy nawet w stanie tego sprawdzić.
No tak, no tak, no tak, no tak.
Mhm. A niektórzy nawet nie rozpoznają i tak tych, którzy przyjechali.
No i możemy wspomnieć tylko o wielkich nieobecnych, którzy zwykle zaszczycają nasze sylwestrowe imprezy. Na przykład Thomas Anders. Wiele słyszałem, znaczy może nie słyszałem, tylko czytałem komentarze <laughs> w internecie, gdzie jest Thomas Anders?
<laughs> No, bo on dosyć podobnie jak Zenon, piosenkarz, który również za każdym razem na Sylwestra się pojawiał i w tym roku również i również się pojawił w tym roku, tylko nie w telewizji polskiej, tylko w Polsacie.
Co ma coraz wyższą stawkę?
Natomiast no rzeczywiście Tomasa nie było.
No.
Mhm.
Niepowetowana strata.
I to nie jest ten Tomas, ten narciarz. <laughs>
<laughs> Wasberg.
Wasberg, Anders, Thomas, ale to jest po niemiecku.
Ale mówi się Thomas, Thomas, bo to jest po szwedzku. <laughs> Właśnie. Panie redaktorze, chyba za dużo energii jak na dzisiejszy.
Thomas. Luna jeszcze była, lata 90.
Ale też nie wiadomo która, nie? Bo to tak wszyscy myśleli, zagraniczna gwiazda Luna, przecież Luna jest polska, a potem się okazało, że Luna pisane przez OO. Tak.
Leona, tak. To była Leona i ta Leona to ona miała przeboje w latach 90.
No miała, no tak.
Bailando, bailando.
Bailando, tak. <laughs>
Adios, adios. No zdecydowanie to wszyscy tutaj tańczyli. To było naprawdę...
No dobrze, ale my o tańcu, o tańcu, pan jeszcze w sylwestrowym nastroju, a ja tu chcę przejść do dnia introwertyka i wydaje mi się, że dzisiejsza kanapka, już pomijam, że to taki chyba one hit wonder, ale taka idealna pod introwertyczny klimat. Czyż nie?
No, dryfowanie na szczęście pamięci.
<laughs> Mniej lub więcej, tak.
<laughs>
Ale to ustaw dryfowanie <laughs> na błogości pamięci, tak.
Tak.
Set Adrift on Memory Bliss.
No właśnie.
Taki trochę one hit wonder, prawda?
No One Hit Wonder to mało powiedziane, bo piosenka w ogóle zbudowana została na samplach True Spandau Ballet.
Właśnie.
Jeszcze jednej piosenki Ashley's Roach Clip grupy Soul Searchers oraz wersji Boba Jamesa piosenki Take Me to the Mardi Gras. To już mniej popularne, a pozostałą część, która jednak jeszcze była, napisał PM Dawn, czyli w sumie zespół.
Mhm.
Jak się okazuje, jest to zespół PM Dawn, amerykański zespół hip-hopowy, w którym występowali bracia. Atrea Cordes, który był znany pod pseudonimem scenicznym Prince B, i Jared Cordes, znany jako Eternal.
Mhm.
Także PM Dawn rzeczywiście zaznaczył się na początku lat 90. Piosenką, która w większości rozpoczynała się jak True zespołu Spandau Ballet. Co ciekawe, Tony Hadley, wokalista zespołu, zgodził się wystąpić w teledysku nawet do tego utworu.
O proszę. A, to nie zauważyłem kolegi.
Także...
<laughs>
A, to nie uważałem.
No nie, no chyba poszedłem wtedy po herbatę.
<laughs> A chyba tak.
Chyba w tym akurat momencie.
Ale tak, jak rozmawiamy właśnie o samplach, które zostały wykorzystane, no to przecież jeszcze taki słynny właśnie podkład perkusyjny, tak zwany loop, też był często wykorzystywany w wielu innych utworach. Nie wiem, czy w jednym z tych, o których pan wspomniał, ale ja pamiętam takie nagranie grupy Primal Scream, pamiętam grupę Art of Noise, która też wykorzystywała ten loop. To był taki bardzo popularny loop, ale wydaje mi się, że wszystkie te sample doprowadziły do sytuacji, że chyba panowie mieli potem problem prawny, który uniemożliwia im umieszczenie tego nagrania w tej oryginalnej, oficjalnej wersji w muzycznych serwisach internetowych.
Może to być taki powód, bo na początku lat 90. to podchodziło się do tego tak dosyć pobłażliwie.
Frywolnie, prawda? Tak.
Mhm. I tak nie za bardzo, bo nie było to uregulowane po prostu i można było sobie zdecydowanie robić, co się chciało. No, według tego prawa, które było, no to już poszło, że tak powiem, i ci, którzy się na to złapali i coś tam na tym zarobili, no to rzeczywiście mogli tylko sobie pomyśleć, o, miałem fajny pomysł i dobrze. Natomiast wynika to z tego, że w dzisiejszych czasach, kiedy mamy już uregulowane te wszystkie sprawy dotyczące różnego rodzaju zapożyczeń utworów
Tak. Tak, i sampli. Mhm.
i sampli konkretnych, no to może być tak, że rzeczywiście przez to te utwory mogą nie trafiać. Tym bardziej, że to był wielki hit, to był numer 1 w Stanach. Także no umówmy się, że piosenka na tyle popularna raczej powinna mieć możliwość istnienia gdzieś tam z internetowych.
Ale ona istnieje na różnego rodzaju platformach, ale już w wersji, za przeproszeniem, rework tak zwany, czyli nagrana od nowa i nie wykorzystująca oryginalnych sampli. I teraz zawsze ja jako osoba na przykład bardzo wyczulona i pamiętająca oryginalne nagrania słyszę tę różnicę. Nie wszyscy słyszą, ale
No ogólnie jest tak, że nie wszyscy słyszą.
tak, ale czyli dla mniej wyrobionych słuchaczy jest ta nowa wersja, która brzmi prawie, prawie i to prawie robi wielką różnicę, ale prawie tak samo brzmi jak oryginał.
Mhm.
Natomiast no, my dzisiaj sięgniemy po oryginał, oczywiście.
Czyli Tutaj trochę puszczamy oko do tego,
Do Spandau Ballet.
do Spandau Ballet między innymi.
Ale to chyba dobrze chyba się przyczyniło do jakby, jak to powiedzieć, że dzięki temu Spandau Ballet wróciło też jakby na salony. Prawdopodobnie, że ludzie zaczęli też sięgać.
Tak mi się wydaje. Zresztą zazwyczaj tak jest.
Tak, że wtedy sięgają po oryginały tych sampli i poznają utwór oryginalny i mówią, wow, to jest też ładne i rzeczywiście był taki zespół i to jest chyba bardzo miłe koniec końców.
No tym bardziej, że to było mniej więcej no tam no niecałe 10 lat od momentu premiery, ale jednak już w tych nowych czasach, kiedy wykonawcy <clears throat> z pierwszej połowy lat 80.
Tak, tak.
raczej nie byli już tak gdzieś tam często prezentowani i zazwyczaj no, dosyć szybko następowała ta zmiana
Tak.
warty i to był ten czas, kiedy, a to już abstrahując od tego, że wchodziła Nirvana, <laughs>
Ale też wchodził hip-hop, który właśnie czerpał
ale wchodził hip-hop, który zaczął czerpać, tak.
garściami zaczął czerpać, właśnie. I z sampli z lat 70. i 80. również, właśnie. No i warto chyba przypomnieć ten piękny utwór Set Adrift on Memory Bliss PM Dawn, tak.
Warto, bo tak się mówi, że o, to co to jest tam, złożył sobie koleś po prostu z kilku różnych piosenek i taki wielki artysta. No, czasami tak, czasami jest to również artysta, bo zrobić dobry kolaż z takich różnych utworów, gdzie słucha się tego, tak, słucha się tego fajnie, no to proszę bardzo.
Tak, to też jest sztuka.
Jak ktoś jest taki mądry, to niech to zrobi.
I jeszcze ten przesympatyczny, puszysty wokalista, raper na pierwszym planie, tak, który zawsze wzbudzał takie pozytywne uczucia i taki właśnie nienachalny ten rap, że to nie jest jakiś tam agresywny, Eminemo podobny wykonawca.
Tak. No nie, no nikt tam nie krzyczał, tylko wręcz po prostu bardzo, tak.
Dokładnie, to snuje się piękna historia i to wszystko się pięknie wplata w to True <laughs> Spandau Ballet. Właśnie.
No tak.
Dokładnie.
Także bardzo polecam w dniu dzisiejszym. Myślę, że wszystkie osoby, które wysoko skakały w Sylwestra, to teraz mają obolałe nogi <laughs> i mogą spokojnie sobie pomyśleć, że leżą na chmurce i naprawdę jest im bardzo przyjemnie.
Się mogą położyć. Się Właśnie. I to ja z tego miejsca przede wszystkim chciałbym pozdrowić wszystkich naszych słuchaczy, którzy są złożeni chorobą, ale mimo wszystko nas słuchają. I chcielibyśmy, może powiem tak, otulmy ich pięknie tym nagraniem.
Tak jest, tak jest.
Ładnie powiedziałem?
No poetycko niezmiernie.
<laughs> Dziękuję. Starałem się jak mogłem, po prostu.
<laughs> Czyli mogłem.
Zbierałem się do tego przez 20 minut, tak.
No i pięknie, no i pięknie.
Panie Tak, tak.
Także chciałem jeszcze tylko podziękować za wszystkie noworoczne życzenia.
Właśnie, ja też dołączam się do życzeń i przekazuję wszystkie piękne życzenia noworoczne od naszych słuchaczek i słuchaczy na liście obecności na profilu Radia Wtedy na Facebooku.
Tak.
Bardzo serdecznie pana pozdrawiają, życzą dużo zdrowia, pięknego roku.
No bardzo jest to miłe, bardzo jest to miłe. No cóż, mamy nowy rok, <laughs> trzeba do roboty, także
Właśnie, do roboty. Ale to może od poniedziałku, dobra? Bo to jeszcze <laughs> wykorzystajmy tę chwilę.
no dobrze, dobrze.
Żeby tak te wszystkie...
Myślałem, że już tak można, że już tak.
Ale nie...
Ale nie od poniedziałku, bo w poniedziałek jest 6, mamy 6, czyli Trzech Króli, czyli
A nie, <laughs> tak, Sześciu Króli, tak, dokładnie. Ale to też jest wolne?
tak. No, a jak?
Ojej.
No.
Ale to, co zrobiliśmy... Ja kiedyś słyszałem taką sytuację, o takiej sytuacji, że w Rosji w styczniu na miesiąc zamiera życie i my chyba to mamy od 23-4 grudnia, prawda? Że to tak wszystko się tak...
Chyba od 15 grudnia.
<laughs> Że tak to wszystko tak zamiera.
Tak, stopniowo.
Kto musi być w pracy, to tam jest. Tam ci konsultanci, którzy zwykle dzwonią codziennie i tam nękają swoich klientów, to tak już nie dzwonią, tylko już AI pisze SMS-y typu tam proszę uregulować zaległy rachunek, czy coś tam. Już tak czuję się, że to wszystko tak delikatnie zamiera. No i chyba dopiero od 7 stycznia zaczniemy. Tak.
No.
<laughs> Dobrze.
I myślę, że też co po niektórzy z poślizgiem.
<laughs>
<laughs>
Zawsze można L4 wziąć.
Tak, tak, a zaraz się zaczną tutaj ferie zimowe.
Tak, czyli to wszystko tak trwa, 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 trwa i po prostu i jest pięknie, dobrze, ale to mam nadzieję, że usłyszymy się 9 stycznia.
No. Tak. Po prostu. No my nawet drugiego pracujemy, to co dopiero dziewiątego.
Oj, tam pracujemy, przecież radio Wtedy to jest hobby.
No to dobrze, no ale wymaga pewnej odpowiedzialności, obowiązkowości.
Tak, tak, tak.
Jakby nie było.
Za co bardzo dziękuję panu, panie redaktorze, za cały ubiegły.
I ja również.
Dziękuję panu za taki rok. <laughs> I mam nadzieję na równie piękny, jak nie piękniejszy następny.
No, nie widzę przeszkód. <laughs>
Panie redaktorze, dziękuję za dzisiaj, pozdrawiam bardzo serdecznie.
Pozdrawiam.
No i co? I ten, idziemy się położyć na plaży Set Adrift on Memory Bliss, tak, PM Dawn.
Memories. Please. Tak jest.
Jeszcze raz dziękuję, panie redaktorze.
Tak jest. Tak jest.
Do usłyszenia, dobranoc, do siego.
Do siego roku. Do usłyszenia. <laughs>